Gdybym miał powiedzieć, co mnie zaskoczyło w czarnym proteście, czarnym marszu, powiedziałbym, że nie zaskoczył mnie radykalizm haseł, które tam się pojawiły. Nawet niespecjalnie zaskoczyła mnie ogólna liczba protestujących we wszystkich miastach w Polsce. Nie zaskoczyła mnie oczywiście reakcja mediów i to właściwie wszystkich, i tych konserwatywnych, i tych lewicowych. Natomiast jedna rzecz jednak mnie zaskakuje. Zaskakuje mnie zadziwiająca bierność organizacji pro-life, a zwłaszcza organizacji Prawo do Życia, która zgłosiła projekt obywatelski będący teraz przedmiotem tak gwałtownego i też kłamliwego w wielu sytuacjach ataku lewicy. Zawsze wydawało się, że to są środowiska niezwykle prężne. Przecież udało się pod tym projektem zebrać 500 tysięcy podpisów, co jest bardzo dużym osiągnięciem. A tymczasem wszystko wskazuje na to, że ta organizacja uznała, że już swoją pracę wykonała, projekt zgłosiła w Sejmie i teraz już cały problem i wszystkie koszty wizerunkowe związane z przecież bardzo kontrowersyjną propozycją ma ponosić partia rządząca. Nie mamy żadnej akcji wyjaśniającej, co w tym projekcie tak naprawdę jest. Nie mamy w zasadzie żadnej aktywności członków tej organizacji, którzy by próbowali wyjaśnić, odkłamać fałsze, które się pojawiają, chociażby ze strony Amnesty International. Gdyby nie to, że niektórzy członkowie tej organizacji czy członkowie Ordo Iuris są zapraszani do mediów, to w zasadzie w ogóle by żadnej ich aktywności medialnej nie było. Przede wszystkim zaś nie rozumiem, jak można było nie przewidzieć takiej reakcji lewicy i nie pomyśleć o tym, żeby samemu zorganizować dużą demonstrację poparcia dla tego projektu. Ja odbieram to zachowanie, tę pewną zadziwiającą kapitulację, nie tylko jako brak profesjonalizmu, ale też brak odpowiedzialności za własny projekt, który się składa. Bo pomijając już obawy, moim zdaniem bardzo zasadne, że naruszenie ustawy z 1993 roku może w przyszłości spowodować fatalne skutki w postaci jakiejś bardzo daleko idącej liberalizacji, to jeżeli naprawdę się chce obecny projekt przeforsować w Sejmie, chce się spowodować, żeby partia rządząca faktycznie go przegłosowała, to bez takiej akcji wyjaśniającej, uświadamiającej i przede wszystkim zdejmującej z partii rządzącej część ciężaru argumentacji za tym projektem, to się na pewno nie uda. A zatem proliferzy, weźcie na siebie część odpowiedzialności za to, co zaproponowaliście i weźcie się do roboty.